Jesteśmy już na lotnisku.
Pał, pał.
Która godzina, Aleksander?
Czekaj. 6:14. I śmigamy, tak, śmigamy.
Cześć, z tej strony wasz ulubiony influencer i drugi ulubiony influencer.
Hello.
Lecimy, tym razem nie Beskidy, tym razem Bergamo, moi drodzy.
Lecimy, dude.
Widzimy się na miejscu, pozdro.
Jesteśmy w Bergamo. Piękny dzień, lekko zachmurzenie, lekkie, ale nie ma tragedii. To dzisiaj zobaczymy, może się uda, może nie. Ale jest pięknie. Jak jest śliwa? Jest pięknie, jest pięknie, właśnie. Yo, yo, yo. MTV Cribs. Tutaj jest łóżeczko normalnie. Tutaj wieszaczki, cyk. Tu jestem ja, siema. Zostawili nam mili wodę, kawkę, herbatkę. Również czajnik. Piwko w lodóweczce. Super, bardzo gościnnie. Tutaj tak, łazieneczka. Cyk.
Opowiedz, Dawid, o kierowcach w Bergamo.
Tak? Kierowcy w Bergamo mają bardzo bujną wyobraźnię. Dużo polotu i finezji. Generalnie jest jazda na czerwonym. I jakby nie ma tutaj w ogóle żadnych, jak się nazywa, no, praw.
No nie ma, nie ma.
Karaoke za nami, a przed nami piękne Bergamo.
A przed nami? Poczęstowali nas nalewką pistacjową, czajcie to. Tu jest śliwa, jak jest?
Jest ciężko.
Jest ciężko.
Mm.
Pistachio. Uch.
Jak jest Aleksander?
No teraz jest jeszcze lepiej. <laughs> Mama mia!
Mamma mia!
No, dobra. Życzę zdrówka, radości i andiamo!
Kurwa.